Wejdźmy do Google, wpiszmy Morska S M i zobaczmy, gdzie plasuje się nasza spółdzielnia. Więc spółdzielnia jest wypozycjonowana bardzo dobrze. W wynikach szu-, wyszukiwania pierwsza dziesiątka jest najważniejsza dla znawców tematu. Nasza spółdzielnia, jak widać tutaj, ma trzy pierwsze pozycje. Tutaj różne inne są dodatkowe informacje, inne strony. Można jeszcze zobaczyć dodatkowe informacje. Proszę zobaczyć, że jest jeszcze ich pięć. O, ciekawa sprawa. Wśród nich jest dokument dla interesantów, który był odwiedzany bardzo często. Dlatego Google zaindeksowało ten konkretny dokument, który dotyczył telefonów, godzin przyjęć, naszych maili. Także bardzo szybko zdobył sobie popularność ten link, więc jest wysoko w pozycji. Może przypomnę, że jeżeli sobie klikniemy w menu, otworzy nam się tym razem następny program pocztowy, Outlook Express. Wystarczy wpisać temat, wystarczy wpisać, co nas interesuje, podpisać się i wysłać i liczyć, że otrzymamy odpowiedź. Test. Wpiszmy test. Test poczty P S na nagrywam wideo przewodnik. Po wysłaniu menu, oczywiście tutaj nie wpisałem adresu, otrzymamy bardzo szybko odpowiedź i komunikat, który do nas zostanie przesłany, Będzie tej treści, że wiadomość wpłynęła i gdy pracownik znajdzie czas, oczywiście zajrzy do tej poczty i przeczyta. Natychmiastowa odpowiedź pokazuje nam, że poczta działa, ale nie ma takiego obowiązku, że w ciągu jednej minuty na przykład pracownik akurat otworzy, przeczyta odpowiedź, ją wyśle. Najczęściej odpowiedź jest wysyłana pocztą tradycyjną przez dziennik podawczy. Więc tutaj może być też taka sprawa, że ktoś może troszkę poczekać, wiadomo jak zwykła poczta kursuje, na odpowiedź odnośnie swojego problemu. Oczywiście, drodzy Państwo, jeżeli będziecie mieli awarię, powiedzmy, czy gdzieś tam w piwnicy zacznie woda przeciekać, to nie piszemy na mail, tylko najlepiej od razu zadzwonić do warsztatu czy do biura, zgłosić usterkę. Są tu również podane telefony. Dobrze, i tak zobaczyliśmy, że nasza strona jest wypozycjonowana. Oczywiście Google ma jeszcze tą zaletę, że przechowuje kopię strony i możemy zobaczyć, że kopię zaindeksował dziewiętnastego maja, jest godzina podana. Aktualna strona również jest dostępna. Także jakby nasza strona nie działała, w kopii strony możemy przeczytać poszukiwane przez nas informacje. Jest to bardzo dobra sprawa. Może ja kliknę w taką kopię dla interesantów. O, kopia. Proszę Państwa, załóżmy, że serwer pada albo uszkodził się kabel telefoniczny. Google umożliwia nam w swoim cache'u, w swoim archiwum odczytanie, tu akurat dwudziestego ósmego kwietnia, i dokument jest jego kopia zapasowa przechowywana w internecie. Czyli proszę Państwa, nawet jeżeli serwer nie działa, chcemy zobaczyć akty prawne, klikamy kopia, o czemu otrzymujemy, proszę zobaczyć, z danego dnia zaindeksowane i oczywiście na frazę Morska S M zaindeksowaną naszą stronę. Jest to bardzo duża zaleta, co prawda monopolisty Google, ale jednak jest. Czyli proszę Państwa, reasumując, może podsumuję, mamy trzy menu, menu główne, menu pierwsze lewe to jest dotyczące naszej spółdzielni, Morskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, oraz takie menu, które można powiedzieć jest usługą dodatkową dla mieszkańców.
w celu prezentowaną w celu ułatwienia im życia, w celu łatwiejszego wyszukania informacji, wydawnictw, informacji gospodarczych, mieszkaniowych, założenia ogłoszenia. Zachęcam Państwa do korzystania z wszystkich opcji menu i z wszystkich usług tutaj umieszczonych na tej stronie. Życząc zadowolenia, zachęcam również Państwa do oddawania głosów i głosowania. Jakie Państwo macie zdanie o naszej stronie internetowej Morskiej Spółdzielni Mieszkaniowej? Jeżeli Państwo chcecie się ze mną skontaktować i ewentualnie przesłać zapytanie czy jakąś sugestię po kliknięciu w menu newsy, jestem administratorem tej strony, otworzy się po kliknięciu imienia, nazwiska, e-mail. Należy wpisać temat, czy tam treść, jakieś zapytanie. Oczywiście w miarę swoich możliwości również udzielę Państwu informacji w takim zakresie, w jakim te informacje posiadam. Także zachęcam do korzystania ze strony i z wszystkich dostępnych tutaj menu. Dziękuję Państwu za uwagę. Dobranoc.